Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam troszeczkę poopowiadać o nowościach, jakie weszły pomiędzy update'em osiem a dziewięć jeden, to takie bardziej przypomnienie. I stworzymy sobie dzisiaj dwie jednostki siedem dwa i, po, i wykorzystamy troszeczkę nowe metody, jakie ta gra nam zaoferowała do tworzenia tych jednostek. Pierwsza rzecz, która najbardziej mnie tutaj zainteresowała i jest super sprawą, to jest między innymi wysyłanie naszych oficerów na tę misję. Powiem wam szczerze, mega super sprawa. Tutaj sobie tylko dajemy szybkie rozmieszczenie. Wybiera nam tutaj błyskawicznie rozmieść. Przecież to jest coś pięknego. To jest parę minut, dziesięć piętnaście minut dziennie, które czasami trzeba było skalować, przekładać tych oficerów, żeby ich powysyłać i często pewnie wielu graczy bagatelizowało wysyłanie tych oficerów, bo nie chciało im się po prostu tego tu wysyłać. A tak, jedno kliknięcie, super. Moim zdaniem mega mistrzowski ruch, bo to ułatwia grę, przyspiesza. Super sprawa. Kolejną fajną rzeczą, jaką zauważyłem, że jest, to jest właśnie montowanie jednostek za pomocą tych naszych, jak to się nazywało? Już wam powiem, montaż wsteczny. I tutaj my sobie montujemy taką jednostkę za pomocą naszych fragmentów prototypów rewolucjonistów i musimy mieć do tego jeszcze jakiś plan inżynierii wstecznej. I na początku stwierdziłem, że to jest takie mm, trzy na dziesięć, ale później jak sobie o tym pomyślałem, to stwierdziłem, że to jest całkiem spoko opcja. Dlaczego? Ponieważ jak mamy teraz jednostki i w tym wypadku widzicie, mam tutaj trzy jednostki siedem jeden, mam raz, dwa i trzecia jednostka jest tutaj stworzona, siedem jeden. I mam też jedną jednostkę siedem zero, drugą jednostkę siedem jeden i z lotnictwa też mam jednostkę siedem jeden. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy tworzyć sobie artylerię na poziom siedem dwa i chciałbym stworzyć albo helikopter, albo A T G na poziom siedem dwa. I teraz powiem wam szczerze, że zastanawiałem się dość mocno nad tymi dwoma jednostkami. Teraz tak, A T G, fajna sprawa do obrony bazy, plus strzelanie w bombowce czy samoloty. Helikopter, bardziej taka jednostka defensywna i tutaj byłoby o tyle spoko, że mógłbym sobie przekładać jakby nie tyle, że uzbrojenie, ale te części z mojego M B szarego na częściowo na szary helikopter. W sensie tam wiecie, troszeczkę zaopatrzenia i te elementy, bo teraz tak, kiedy ja wykorzystam A T G siedem, czyli tam na teraz na tym poziomie dziewięć kropka jeden, jak moja baza jest zbyt słaba, jak ma tylko tam powiedzmy pięćset siedemnaście milionów siły, to do obrony przed takim swarmem to i tak to nic nie zrobi. Ja i tak nie jestem bazą na pierwszą linię, bo jestem zbyt słaby, będę i tak bazą z tyłu, więc jak już zacznie się palenie baz, to ja i tak nie skorzystam na obronie. Jakbym miał tutaj ponad miliard obrony i tych jednostek, chociaż tak na dobrą sprawę jakbym miał z artylerię dziewięć jeden i A T G, to to może by coś dawało, ale w tym momencie i tak inwestuję w czołg lekki, bo on mi będzie dawał najwięcej frajdy na polu bitwy.
I w tym momencie miałbym M B do takich walk okołobazowych, do ściągania, ewentualnie helikopter. A A T G fajna opcja, ale moim zdaniem nie dla mnie. Ja jestem zbyt słabym graczem na ten etap gry i to nic nie da, więc stworzymy sobie tak na dobrą sprawę helikopter po prostu siedem kropka dwa, żebyśmy mogli ewentualnie przerzucać pomiędzy nimi te prototypy i części, żeby ewentualnie był helikopter. Zobaczymy, jak ta będzie sytuacja. Gdyż teraz, jak widzicie, startujemy sobie na podwój, to będzie nasze San Francisco. I tutaj jesteśmy z sojuszem, mamy bodajże w ten nasz First, my, K T C, D sześć, Phoenix i tutaj F czternaście, nie? I walczymy sobie na te pozostałe tutaj cztery sojusze. Zobaczymy, jak ta walka nam pójdzie. Słuchajcie, co ja jestem w ogóle nieprzyzwyczajony do ta-, takiej rozgrywki. Dlaczego? Ponieważ widzicie, tutaj nasze sojusze to mają przeważnie po siedemdziesiąt osiemdziesiąt osób, nie więcej. Czyli tak naprawdę jakbyśmy zebrali te cztery sojusze, to jest taki jeden pełny sojusz i jedna trzecia, niecała. Zobaczymy, jak to po prostu powychodzi. A nawet jakby pewnie wszystkich się tych aktywnych supergraczy zebrał, to jest jeden normalny sojusz, gdzie walczyliśmy tak naprawdę na tych polach legendarnych czy epickich. No to tutaj zobaczymy, jak to będzie. Będę wam na pewno dawał jakieś transmisje z tych walk, zobaczymy. Ja teraz po prostu dozbieram sobie kupony migracyjne i na pewno będę przechodził do jakiegoś bardziej aktywnego sojuszu, ale ten taki pierwszy miesiąc takiego wdrożenia się w tą grę i to, to sobie zrobię na spokojnie. Tutaj na tym jeszcze rodzinnym serwerze dwudziestym siódmym. No chyba, żeby coś się fajnego zmieniło i G dwadzieścia siedem zmartwychwstał, ale to chyba się na razie za to nie zapowiada. No zobaczymy zresztą, jak będzie. Dobra, słuchajcie, no to lecimy do tworzenia tych jednostek, bo to o tygryski lubią najbardziej. Weźmiemy sobie, stworzymy sobie siedem dwa nasz helikopter, czyli tak, o, damy sobie na mm, zmontuj, damy sobie nasz, sz, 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 gdzie on jest, o, a czemu nam tego nie pokazuje? O, damy sobie tutaj, a musimy A T G w ogóle ściągnąć, czyli damy sobie usuń i damy sobie jeszcze raz zmontuj i sobie tworzymy właśnie mhm, siedem dwa. No dobra. I tak oto właśnie powstaje nasz piękny siedem dwa Jagdtiger. Jak ktoś grał w tego, w, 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 jak to się nazywa? W World of Tanks, to tam właśnie mamy też Jagdtigera i on jest chyba ósmego poziomu, o ile się nie mylę. Niech się nam szkoli. I oczywiście nagrody, jakby inaczej. I stworzymy sobie jeszcze tą naszą jednostkę, to też dajemy sobie usuń.
I tak, i teraz zrobimy sobie tak, damy sobie prototypy, damy sobie montaż wsteczny. Potrzebujemy dwa razy haubicę na siedem zero i zrobimy sobie, no bo tu nam brakuje czterech. Słuchajcie, to będzie w sumie, może zrobimy inaczej, bo nam bardziej by się w tym momencie opłacało tą artylerię ściągnąć. Patrzcie, to jest też dobry pomysł. Bo teraz o co chodzi? My tutaj, żebyśmy mogli to zmontować, to potrzebujemy, yy, czekajcie, gdzie to jest tutaj? Prototypy, montaż wsteczny. Patrzcie, żeby stworzyć tą artylerię na poziomie siedem jeden, czyli to, co potrzebujemy, to ja zużywam dwanaście, ale zużywam tylko jedną tą część tego planu inżynieryjnego. On nam się, wydaje, bardziej przyda, bo tych planów jest rzadko do zdobywania, a tutaj rozłożymy sobie tą artylerię, którą przed chwilą ściągnąłem, na ten jeden plan, będziemy mieć dwanaście i sobie od razu stworzymy tą jednostkę siedem jeden. I to chyba będzie lepszy moment. I tylko gdzie tu jest ten demont? Demontuj. Demontaż zaawansowany. O, widzicie, my sobie to zdemontujemy na te cztery. Chcę dokonać demontażu i dostaniemy te cztery części. Dajemy sobie zdemontuj automatycznie. I teraz damy sobie tutaj zmontuj. No nie, przepraszam. Prototyp, montaż wsteczny. Damy sobie tutaj od razu artylerię na siedem jeden. Widzicie, to mamy dwanaście na dwanaście, tracimy tylko tutaj jeden ten plan inżynieryjny. Dajemy sobie potwierdź. OK. To jest mega fajna sprawa, bo możemy sobie montować do dowolnej jednostki i tworzyć, czyli tak naprawdę to, że na przykład idziemy sobie chwilowo w czołgi ciężkie, czy tam czołgi lekkie i skończy nam się gra, nie będzie się nam się podobało, to możemy to zdemontować. Możemy mieć tylko i wyłącznie te, te plany dodatkowe, te inżynieryjne i tworzymy sobie nową jednostkę. To moim zdaniem bardzo fajnie ułatwia, bo wtedy możemy się poruszać po jednostkach, które są w mecie i wtedy możemy sobie przetagować te wszystkie jednostki, oczywiście posiadając te takie kuponiki dodatkowe, uniwersalne. I teraz montujemy sobie tą jednostkę dalszą, czyli zrobimy sobie tak. Zmontuj, damy sobie naszą artylerię tutaj i rozkładamy sobie to i to. I dajemy sobie zmontuj. Tu, tu, tu. Voila. No i tak na dobrą sprawę teraz mamy już dwie jednostki siedem dwa i możemy sobie na spokojnie raz, że je trzeba będzie jakoś tutaj uzbroić, a dwa, tutaj mamy dwadzieścia osiem dodatkowych planów już przygotowanych na jednostkę dziewięć kropka dwa, tylko dlaczego nie zrobimy tego? Ponieważ brakuje nam, już Wam poka-, pokażę tych naszych uniwersalnych części, tutaj prototypy, no i nam brakuje standardowo tych naszych komponentów precyzyjnych, tak? Czyli musimy mieć raz, dwa, trzy, cztery, czyli takie trzydzieści dwa minus cztery, dwadzieścia osiem, więc tak coś czuję, że to będzie miesiąc zbierania ponad, jak coś nam dobrze pójdzie, jeszcze jakieś dodatkowo dostaniemy nagrody. No nic, zobaczymy. I wtedy jak to już będziemy mieli nazbierane, to stworzy nam się druga jednostka dziewięć kropka dwa, czyli będziemy mieć dwie jednostki dziewięć kropka dwa lądowe i tutaj nasze lotnictwo jest już dziewięć kropka jeden. Tutaj troszeczkę dłuższa będzie droga na, na zbieranie do dziewięć kropka dwa. I teraz będziemy sobie chyba jakąś jednostkę jeszcze tworzyć, żeby tutaj też móc dać cokolwiek na armię, bo tutaj już nic nie mamy, tak? Czyli mamy tylko po prostu myśliwe, dajemy cokolwiek. Niech się tutaj to wyszkoli. I tutaj sobie to podbijemy poziomem, żeby tylko było do obrony na bazie lotnictwa. I teraz słuchajcie, tak oto stworzyliśmy sobie dwie jednostki siedem dwa, wykorzystując nową technologię, jaką jest montaż wsteczny. Wydaje mi się, to jest mega fajne rozwiązanie i podoba mi się to. Co to jest w ogóle? Plan inżynierii wstecznej ograniczony do podboju. Aha, okej, dobra. Czyli nas to bardziej interesuje, nie? O, to jest fajny ten plan inżynierii wstecznej na stałe, a to jest plan y, inżynierii wstecznej ograniczony do podboju. Okej, czyli są jakby dwa typy. Czyli wykorzystaliśmy już tą mechanikę jedną i wykorzystaliśmy też łączenie teraz drugie, bo wydaje mi się, że lepiej mieć te jednostki już na poziomie siedem dwa gotowe, bo teraz tak, co możemy zrobić? W razie jak nam się znudzi po prostu granie tym light tankiem, no to możemy go całkowicie rozebrać i wszystkie te części przełożyć, części, czyli te prototypy, przełożyć sobie tutaj do tego naszego artylerii. Będziemy mieć nagle artylerię na poziomie dziewięć dwa i będziemy mieć wymiennie, więc będziemy tacy bardziej elastyczni pod względem działań na polu bitwy, bo jak to wygląda, jeżeli mamy otwarte pole bitwy, no to o wiele lepiej nam się posługuje lekkim czołgiem, bo tam możemy dużo zdziałać, a jeżeli na przykład będziemy się bronić w bazie, a to jest szybko przełożenie, zeswitchowanie tych jednostek, to o wiele bardziej jesteśmy w stanie się bronić na artylerii, zadamy więcej obrażeń przy obronie, to i tak będą troszeczkę, wydaje mi się, marginesalne, gdyż nasza baza nie jest tak wytrzymała, ale w razie obrony, jak staniemy sobie za jakimś y, kolegą z sojuszu, co ma tam pięćset, sześćset, osiemset milionów i nasza A T G, czy A T G, nasza artyleria, która ma tam powiedzmy około czterystu milionów, to to będzie znacząca pomoc przy obronie. I wydaje mi się, że takie rozłożenie jest dla mnie w tym momencie bardziej optymalne. Docelowo jakbym był mega koksem, czyli jak ja bym miał w tym momencie tutaj, nie wiem, czterysta, pięćset milionów i bym był jakimś takim graczem, który może coś zdziałać więcej, no to pewnie bym sobie ułożył tak, że zamieniłbym, miałbym po prostu dwie artylerie, ewentualnie A T G, no i tutaj dwa lekkie czołgi byłoby super. I bym sobie takim teamem dwóch lekkich czołgów jeździł po mapie i niszczył. No ale niestety To nie jest chyba dla gracza free to play tak nastawionego, bo wydaje mi się, żeby stworzyć dwa light tanki dobrze wyposażone, a widziałem, że jak na przykład gracz Diablo, jeszcze z ostatniego z tego roku temu jak graliśmy, on miał cztery czy pięć na przykład M B stworzonych, to wyobraźcie sobie, jak dużo e, potrzeba tak na dobrą st- stronę wkładu finansowego, żeby takie coś stworzyć, nie? Ale wydaje mi się, że ta mechanika tutaj bardzo ładnie się ten, bardzo ładnie tutaj zadziałała i wydaje mi się, że to jest mocne ułatwienie, bo gracze, którzy są na początku, decydują się na jakąś ścieżkę jednostek i w pewnym momencie się rozmyślą, bo stwierdzą, dobra, to nie jest mój typ gry, ja wolę na przykład bardziej w obronie bazy się czuję, a nie tego, zrobiłem czołg ciężki, chcę się przenieść na artylerię, super sprawa. To jest na o wielki plus. Dobra, słuchajcie, to na razie będzie tyle w tym odcinku. Następne odcinki, z tego co kojarzę, to będą odnośnie naszych oficerów, bo jest ich tutaj trochę, już sobie troszeczkę wstępnie poczytałem. Porobimy sobie taki ranking, ja wam wszystko wam opowiem, jak to działa, też popytam się mm, kolegów z sojuszu, co oni myślą o różnych tam kombinacjach i ustawieniach. E, Dzięki też za komentarze, na pewno się będę do nich odnosił, do tworzenia jakichś odcinków. Tam czytałem, że jakieś tam pary chcecie pod M B, pod helikoptery czy pod inne jednostki. To postaram się to też dla Was ten odcinek nakręcić. Wydaje mi się, że przyszły dopiero odcinek będzie o, tak w środku lub pod koniec przyszłego tygodnia. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!